Minecraft, ale wgrałem modyfikację z fizyką prawdziwego życia, a jeśli chcesz zobaczyć, co stało się dalej, oglądaj do końca. Zacznijmy, a więc tak. Wykopmy sobie drewno, tak jak normalny człowiek. O. Okej. No i właśnie o tym mówiłem. No to będzie ciężko i gdzie? O, tu jest moje drewno, okej. Dobra, to zróbmy sobie crafting i mam nadzieję, że on mi nie pospada. Zrobimy jeszcze domek i chcę go totalnie rozwalić. Dobra, zapomniałam wykopać jeszcze jedno drewno. Te drzewo się chyba nie rozwaliło, ale zaraz się rozwali. No okej. No właśnie o tym mówiłem. I gdzie jest moje wykopane drewno? Tu, o. No i git. Tak, tylko muszę jeszcze patyki. Albo tutaj, bo mi wyleciał skądś patyk, nie wiem skąd. Tak dosłownie nie wiem. Wykopmy sobie znowu. To już nie spadnie, to dobrze. Weźmy to i zróbmy sobie kilo. Tak jest. No i dobra. Pójdźmy teraz znaleźć wioskę i ją totalnie rozwalić, ale najpierw pójdźmy poszukać kopalni. Dobra. Nie, tutaj jednak nie ma kopalni, ale tu jest jakiś kloczek. Albo nie, pójdźmy jeszcze, albo dobra, wykopmy to. Okej, to mamy cobblestone'a, a czy cobblestone spada? Tak, spada, to wszystko działa, dobra. I tam jeszcze leży. Ok, to pójdźmy teraz, albo zróbmy sobie najpierw takie pieczyk. Myślałem, że będzie starczyło, ale starczy, bo mam 8. No i teraz pójdźmy poszukać chyba wioski, ją trzeba rozwalić. Mamy węgiel. Chciałem się tu dostać. O, tutaj mamy węgiel. Kopać. Dobra, 10 węgiel nam wystarczy. Albo nie, pójdźmy zrobić sobie... O, mamy idealnie ten. Dobra, ty. I to zróbmy, aby było lepiej. I pójdźmy wykopać ten węgiel. I tutaj patrzcie, ile tego węgla jest. Tu aż dotąd. Albo i nie, albo jestem jakiś debilem. Ty, no ty to faktycznie jest dotąd. Ty, tyle węgiel? Ty, węgla. No, patrzcie, ile to jest węgla. Nie wiem. To pierwszy raz widzę chyba tyle węgla. Ale nie wiem. A jeśli ktoś chce survivala, to wpadajcie w ten odcinek. No, poprzedni odcinek. Dobra, wykopałem węgiel i wszystko chyba wziąłem, więc idziemy szukać wioski. O, i jeszcze owce zabić i żeby, no, żeby spać. O, tak, żeby zrobić łóżko. O, jedna, druga. No nie wiem, gdzie tutaj coś tu może być.
Chyba coś tak nie do końca tutaj wybuchało nasz z tą wioską. Tylko nie ma tutaj trzeciej owczy. Węgla mi się już nie chce kopać, bo tam widzę, że jest. O kurde, zapadło się. Mamy tam jedzenie, pożywienie. Dobra, ja mam tego, wiesz, kilofem biję. Tak jak tam dla owczy robiłem. Albo dobra. <laughs> Jednak mi się już kończy. Zróbmy jakiś mieczyk. Dobra. O kur... Dobra. Pium. O. O. Dobra. Dobra. I jeszcze ostatnia. No i git chyba. Idziemy szukać wioski jakieś. I mamy lawa pulkę i tutaj by zostawiłem coś takiego dużego, aby tutaj ją nie zgubić trochę, ale później szukać wioski. Dobra, mamy tu owcze ostatnią i robimy łóżko, tylko potrzebujemy oczywiście drewno. O kurde! Ty! Zapomniałem o tym. Jak mi laguje i sorry za lagi. Ale no tak... O, ty! Mamy ruinę portalu? No tak. Ja gram 5 lat w Minecrafta, a nie wiem, jak to się nazywa. Dobra. Mamy i tutaj to, dobra, weźmy to wszystko. I zapalniczkę i tutaj irona. Dobra, wszystko. Jest git. Weźmy sobie, zróbmy irona. I git będzie. O, nie, łapie. Dobra. Mamy firebola i mamy to. I jeszcze mam buty, które założymy. No, bo łopatę mamy takie bardziej fajne. To nie jest aż takie. Nie wiem, co z tym zrobię. Mamy zapalniczkę, to jest git. No i mamy portal, ale oczywiście tu patrzący obsydian. Nie wiem, po co jest w ogóle w tym Minecrafcie ten patrzący obsydian. Dobra, krówki. O, dobra. Krówki, krówki. Chodź tu. Wow, ja. Dobra, puf. Mamy skórę i możemy coś z tego zrobić. Do końca nie wiem, czy... 6 skór, możemy zrobić zbroję, ale po co nie wiem. Zaraz będziemy mieli lepszą. Nie widzę tutaj oto i żadnej wioski. Czy fajnie? No nie, no nie widzę żadnej. Co oni tu robią? Totalnie nie widzę żadnej wioski. Jakaś, nie wiem, i zaraz będziemy musieli iść spać, bo już się wieczór robi. No tak. No nie, jeszcze nie ma wieczoru. No tak, nie fajnie. Już musi być wieczór.
No ta, bo śpię na liściu. No i teraz mogę spać. O, jest go. No i dobra. Idziemy szukać wioski. Znieczmy coś. No idziemy szukać wioski. Dobra, nie chcę się tej wioski szukać. Piszmy locate village i się tam tepnijmy. No. No kur... Bo ja ginę. No i jesteśmy w wiosce. No wcale się nie tepłem. Znalazłem tą wioskę. No kur... Dobra. Ale idźmy ją zniszczyć. Jak to będzie fajnie wyglądało. Dobra, zniszczmy to. To? Na czym to się jeszcze trzyma? Chwilę, bo jestem jakimś... Co? A, bo jeszcze tamto się trzyma. Dobra, musimy to zrobić. Sobie sikierka, by to szybciej niszczyć. Dobra, i idziemy to niszczyć. Ostatnie. I mam nadzieję, że się zniszczy tutaj to. Drzwi. No kur... Drzwi. To. I... Uuu, jaki lag był. Zniszczyło jeszcze to. Już zniszczmy i... O, jak się to niszczy. Weź mój crafting. Patrzcie. Mamy to. Brewing Stand to był... Nie wiem, coś to było. To było, co się robi potki, ale domek zniszczony. Idźmy kolejny zniszczyć. Ale teraz to już zniszczymy na wodzie, tak. Teraz przetestujemy jakiś domek. No i... Niszcz się domku. Ja czekam na ten domek. O, nie, wiem co zróbmy. To zniszczmy. To będzie lepsze. Jak to na niczym nie będzie się trzymało. Przecież to będzie jakieś piękne. O kurde! Jak to się rozwaliło? Na czym to się jeszcze... A, na tym się trzyma. Niższe to i nie będzie się trzymało już na tym. To jest piękne. O kurde. Fajny ten domek był rozwalony. O, tak wygląda. No, piękny. Wchodzisz, nie możesz już. Tutaj masz tą książkę. Dobra. Niszczmy kolejny domek. Ja mu przepraszam. Zaraz będzie... O, uciekaj! Aha. A, bo to jeszcze trzyma. O kurde, mówiłem uciekaj. Że to zniszczył jeszcze ten domek, ale poprawnie. Tak jak powinien być zniszczony. O kurde. Dobra, i niszczę, niszczę. Aha, bo tutaj się to jeszcze trzyma. Wow! Jeszcze tutaj, jeszcze tu. Jo! Przepraszam, że wam niszczę wioskę. Taki przypadek. Pa. Dobra, nie wiem, czy tutaj mam dalej niszczyć. Okej. Dobra, ale wybudujmy jakiś dom. Wybudujmy jakiś dom i sprawdzimy, jak się zniszczy. Przeszkadza mi to, halo. Okej, to wybudujmy jeszcze jakiś domek.
No, zbudowałem domek. No, ładny wyszedł, nie? Taki lepszy od innych. A teraz go zniszczmy. To był mój plan, aby zbudować dom i go zniszczyć. Czyli zacznijmy od okien, albo nie, okna nie niszczmy. Albo nie, dobra. Niszczmy tutaj od spodu te. To będzie większa zabawa. O! Coś się rozwaliło? To się rozwaliło. O! Okej, coś spada, zaraz tu będzie wielka rozruba. O, patrzcie, co tam się stało. Dobra, dawaj, dawaj. O kurde, jak się to rozwaliło. Patrzcie na ten dom. Fajny. Mega fajny dom. Taki wyszedł, taki niepełny. No, rozwalony dom wyszedł. No, fajnie. Tak, dobra, jeszcze ostatni domek. Ten taki wyższy domek. To on w ogóle już się będzie trzymał. Że ja nie wiem, co się stanie z tym domem. Dobra, dawaj, niszcz. Łok laguje. Nie? Nie laguje chyba. Czy laguje? O kurde. Patrzcie, co tu się dzieje? Ło, no. No, a my chyba będziemy kończyć ten odcinek, więc będziemy, jeśli chcecie więcej takich odcinków, dajcie łapkę w górę. O, nie widać mnie. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie, subskrypcję dajcie, wszystko dajcie, ale oczywiście mi. No i do następnego. Pa, pa!